My nie jesteśmy od tego, żeby analizować konkretne wyniki oglądalności. No nie można też patrzeć na oglądalność wybiórczo, nie zdając sobie sprawy z tego, co ogólnie dzieje się na rynku. Jaki przewrót wśród widzów się dokonał w ostatnich miesiącach, jaki był odpływ z jednego programu, przepływ do drugiego. No to wszystko, to nie można tylko patrzeć na jeden program, tylko w ogóle co stało się ze słupkami telewizji polskiej, niezależnie od jakości, bo jakość się zdecydowanie poprawiła, co nie oznacza, że od razu nowi widzowie się przekonali do konkretnych programów. Także to wszystko jest bardzo skomplikowane i złożone, natomiast patrzymy na oglądalność, patrzymy na nasze miejsce na rynku, analizujemy konkretne wydania, grupy docelowe i też to, co jest przedstawiane w mediach, często jest bardzo wybiórczo pokazywane na naszą niekorzyść. Pokazuje się, że mamy spadki w grupie docelowej, chociaż w grupie ogólnej, na którą przede wszystkim zwracamy uwagę, najczęściej w wydaniach codziennych jesteśmy liderem. Także to też trochę zależy od tego, kto jak chce te wyniki analizować. Zdajemy sobie sprawę z tego, że jest to historyczny moment dla telewizji polskiej i kiedy przechodziłem ze stacji konkurencyjnej, byłem tego w pełni świadomy i wziąłem na siebie odpowiedzialność podnoszenia jakości telewizji polskiej i przywracania jej blasku. To jest coś, co jest wielkim wydarzeniem w życiu dziennikarza, bo kiedy te zmiany się zaczęły dokonywać, to ja jeszcze byłem w konkurencyjnej stacji i tam umieraliśmy z ciekawości, żeby dowiedzieć się, co się dzieje na Woronicza, jak to wygląda w środku, co teraz z tymi zmianami, jak to będzie wyglądało, jak będą wyglądały programy, kto będzie zaangażowany. Także wiem, jak na to się patrzyło w innych stacjach i teraz czuję wielką satysfakcję z tego, że jestem częścią tych zmian i z samego środka to mogę obserwować.